Ekspansja firm zagranicznych jest czymś naturalnym, z czym oczywiście Novol musi się liczyć. I teraz my musimy wziąć pod uwagę, że Polska, o którą jest pytanie, jest obiektem zainteresowania firm zagranicznych, czy to globalnych konkurentów, czy też firm, które są firmami o zbliżonym do naszej profilu wielkości i proponowanych rozwiązań. Natomiast to, co w tym wypadku jest naszą przewagą, to jest z jednej strony przewaga wewnętrzna, organizacyjna, o której za chwileczkę powiem, z drugiej strony zewnętrzna, czyli fakt, że my na tym rynku, naszym macierzystym rynku, jesteśmy już od tak wielu lat i staramy się utrzymywać dobre relacje z naszymi partnerami rynkowymi. Ale wrócę do tej kwestii, która jest pierwotna, czyli do kwestii organizacyjnej. Novol to jako firma rodzinna to ludzie. I my staramy się poprzez klimat pracy, poprzez warunki pracy, poprzez atmosferę pracy powodować, że tu się kolokwialnie rzecz biorąc dobrze pracuje. To oczywiście nie jest łatwe, to oczywiście nie jest trudne, znaczy nie jest, jest to czasami trudne, tak, bo wiemy, że no jak to w życiu z różnymi sytuacjami się spotykamy. Nie zawsze wszystko się układa zgodnie z planem, ale mimo wszystko, kiedy myślimy o całości organizacji, widzimy, że rotacja jest relatywnie niewielka u nas. A skoro jest relatywnie niewielka, to znaczy, że osoby, które pracują z rynkiem, dobrze znają partnerów po drugiej stronie. Dobrze wiedzą, w jaki sposób z nimi pracować, znają historię, która nas łączy od wielu lat i potrafią w sposób taki, który nowy gracz ma to utrudnione, potrafią pracować z klientem i odpowiadać na jego potrzeby, czasami nawet takie, które są nie do końca wypowiedziane albo określone przez klienta. Także to jest jeden z aspektów naszych takich wewnętrznych, który jest pewną w naszej ocenie wartością unikalną tej organizacji. Nie mówię oczywiście w ten sposób, że inne organizacje nie mają kultury, ale opieram się kultury swojej organizacyjnej Każda organizacja ma takową. Natomiast uwzględniając ten czynnik związany z pewnego rodzaju przywiązaniem do Novolu, wydaje się, że jest to coś, co w dłuższej perspektywie działa mocno na plus. Wydaje się również, że w ten sposób jest to oceniane przez naszych krajowych partnerów, bo sprawa dotyczy, że pytanie dotyczy naszych działań na terenie Polski. Z drugiej strony, no my mając dobrze rozbudowaną sieć dystrybucyjną w kraju, jesteśmy w stanie w miarę szybko pozyskać informacje o nowym graczu, o rozwiązaniach, które są proponowane, o sektorach rynków, do którego taki gracz wchodzi i to oczywiście się dzieje. Nasi partnerzy rynkowi też uważnie obserwują sytuację, która się rozwija, która się zmienia. Polska swego czasu stała się bardzo ciekawym obszarem i duże globalne koncerny tutaj oczywiście się pojawiły. Liczymy się też z tym, że duże firmy, często wielokrotnie większe niż Novol, są w stanie zapewnić w szybszy, łatwiejszy sposób szereg rozwiązań, które mają w portfelu, a które wynika z ich globalnych doświadczeń. Oczywiście to nie jest nowość, to oczywiście jest sytuacja, która jest na rynku, którą my widzimy na rynku i póki co radzimy sobie w sposób, wydaje się, skuteczny. Na pewno jeśli chodzi o porównanie z dużymi światowymi graczami, my mamy ograniczone możliwości organizacyjne. Tak? Na swój sposób jednak nasza organizacja, jeśli mówimy o globalnym rynku, ma swoje naturalne ograniczenia. Nie są to przeszkody, żeby pewnych rozwiązań nie podejmować, tylko musimy je podejmować w inny sposób niż mogłyby to robić firmy o większych możliwościach, z większym bagażem doświadczeń, czy to ze względu na wielokrotnie większą organizację jako taką, czy większą, dłuższą historię na rynku.